Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na chwilę rozmowy ze mną i na konkurs. Mam nadzieję, że Wam się ten konkurs spodoba i ucieszy. Także zapraszam do oglądania dalej. Zauważyłam dzisiaj, tak spostrzegawcza kajmanowa, zauważyłam dzisiaj, że tak naprawdę zostało nam niewiele ponad 3 tygodnie do końca roku. I już zaczęłam sobie planować, jak to urządzę, kiedy złożę Wam życzenia świąteczne, życzenia noworoczne, czego w ogóle Wam życzyć. I pomyślałam sobie, że jest to świetna okazja ku temu, żeby zorganizować konkurs. Ponieważ jest już Was ponad 20 tysięcy i bardzo się z tego cieszę, natomiast ten konkurs nie jest konkursem takim stricte w związku z tym, że przekroczyliśmy granicę 20 tysięcy, tylko jest to konkurs właśnie taki noworoczny, związany z postanowieniami noworocznymi i to są, mam tutaj dwie nagrody, które Wam zaraz pokażę, które są ściśle związane z tym, co chcę Wam sprezentować, czego chcę Wam życzyć na nowy rok. Ja te nagrody Wam sama wybrałam, także mam nadzieję, że Wam się spodobają. Znowu przełykam ślinę, czego Wy nie lubicie, ale ja nie wiem, jakoś tak mówię, że ją przełykam w dziwny sposób, no sorry. W każdym razie, słuchajcie, zastanawiałam się, czego Wam życzyć i zastanawiałam się też, jakie ja w tym roku postanowienia noworoczne sobie sporządzę i jakich będę chciała dotrzymać i w jakich będę chciała postanowieniach wytrwać. I wiem sama po sobie, że rokrocznie jest tak, że te postanowienia noworoczne sobie stawiam i bardzo rzadko je wypełniam. Bardzo ciężko jest się zmobilizować do tego, żeby takie postanowienia noworoczne wypełnić. I ja nie czuję się na <laughs> siłach, żeby Was do czegoś motywować, żeby nakręcać vlogi motywacyjne, bo nie wiem, czy dałabym radę, czy potrafię. Myślę, że często jestem leniwą osobą, ja chyba się nie nadaję do tego, żeby kogoś motywować, ale mimo wszystko chciałabym Was zmotywować i mam tutaj dwie rzeczy, które myślę, że to zrobią. Dodatkowo myśląc właśnie o tym, czego chciałabym Wam życzyć, bo też to jest takie dziwne, ale jeżeli ktoś dopiero mój pierwszy film widzi, to może w ogóle sobie pomyśli, głupia jest, o co jej chodzi, ale jednak czuję tą taką więź, która jest tak ode mnie <laughs> płynie do Was i pałam po prostu do Was sympatią. No, najzwyczajniej w świecie Was lubię. Bardzo często mnie wspieracie, bardzo często mi doradzacie, bardzo często też mnie krytykujecie, dzięki Wam uczę się czegoś nowego, bardzo często mi pomagacie. Więc ja się chcę odwdzięczyć i to, czego bym Wam chciała życzyć już na ten zbliżający się nowy rok, to przede wszystkim dążenie do celu i to, żebyście zawsze miały motywację w tym, żebyście do celu dążyły i przepięknych podróży, przygód, poznawania Polski, poznawania świata. To mi przyszło pierwsze do głowy.
Pierwsze do głowy, kiedy myślałam sobie, czego Wam życzyć. No i wybrałam się do Empiku i szukałam czegoś pod tym kątem. I znalazłam dla Was dwie nagrody. I te dwie nagrody wygra jedna osoba, która się postara w konkursie, co trzeba zrobić, to Wam zaraz pokażę. Pierwszą rzecz, którą dla Was wybrałam, to jest, myślę, bardzo ciekawa rzecz. Jest to Beata Pawlikowska, Dziennik Podróżnika. Taka niewielka książeczka, a w zasadzie trochę dziennik, trochę notes, trochę książeczka. Z przepięknym tutaj mottem na dole: podróż jest stanem stopniowego uwalniania duszy. I mam nadzieję, że któryś z Was się z tej nagrody ucieszy. Bardzo fajna, twarda oprawa i tutaj w środku mamy mój dziennik podróży, gdzie sobie wypełniamy swoje dane i zaczynamy od planu podróży, kalendarium podróży, co którego dnia sobie będziemy robić. Mój dziennik podróży, czyli tutaj są po prostu takie karteczki, gdzie możemy w ramach pamiętnika <laughs> zapisać swoje przeżycia z podróży. Miejsce na szkice i rysunki i różne takie po prostu jakieś tam luźne zapiski. Później bardzo fajna sprawa, najważniejsze do zapamiętania, czyli nie wiem, co chcecie zabrać, co chcecie zobaczyć, czego musicie dopilnować, wszystko co najważniejsze. Rachunki, wydatki, też ważna kwestia i słówka i wyrażenia, których się nauczyłyście. Myślę, że to jest fajna sprawa dla osób, które już planują podróż, która w najbliższym czasie się wydarzy, albo dla tych z Was, które marzą o jakiejś podróży i jakby to powiedzieć, liczę na to i mam pewność, że jeżeli zaczniecie podróż swoich marzeń planować tutaj, będziecie miały namacalnie w dłoni, to będzie ona coraz bliżej Was i w końcu te marzenie swoje spełnicie i w taką podróż się wybierzecie. Także pierwsza nagroda to niezbędny towarzysz każdej podróży, czyli, mam coś tu źle, sorry, dziennik podróżnika Beaty Pawlikowskiej. A druga sprawa to wiem, że szeroka, nie szeroka, duża liczba osób z moich widzów, z moich widzek, to są dziewczyny aktywnie fizycznie, które dbają o siebie, chcą o siebie zadbać, chcą zmienić swoją sylwetkę, chcą poprawić to, jak wyglądają, poprawić swoje zdrowie, swoje samopoczucie i ćwiczą. I też chciałam pójść trochę w stronę motywacji, trochę w stronę ćwiczeń i I w tym klimacie znaleźć dla Was coś ciekawego. Wiem też, że część z Was ćwiczy z Ewą Chodakowską, dlatego zdecydowałam się na kolejną książkę Dziennik, poradnik, notatnik. Jest to Twój dziennik fitness, rok z Ewą Chodakowską. Jeżeli któraś z Was nie ćwiczy z Ewą, to mi się wydaje, że ten dziennik jest na tyle uniwersalny, że spokojnie możecie go wykorzystać do jakiegoś innego programu treningowego, który uprawiacie. Jeżeli ćwiczycie już z Ewą, to myślę, że będzie to jeszcze fajniejsze uzupełnienie, a na pewno świetna motywacja. Mamy tutaj rozpisany całą zabawę na 12 miesięcy, ale możecie zacząć w którym miesiącu chcecie w roku, ponieważ mamy po prostu pierwszy, drugi miesiąc, a nie styczeń, luty czy marzec. I na każdy miesiąc tutaj w spisie treści to widać, mamy zaplanowany inny cel. Pierwszy to jest ćwiczenia na mięśnie brzucha, później na pośladki, na klatkę piersiową, na górną część grzbietu, na dolną część pleców, na mięśnie szyi, na mięśnie łydek, na mięśnie skośne brzucha, na triceps i biceps, na mięśnie naramienne, na mięsień czworogłowy uda i na mięsień dwugłowy uda. I cała zabawa polega na tym, że każdy miesiąc rozpisujecie sobie w takim planie tygodniowym. Macie każdy tydzień miesiąca i w każdym dniu wpisujecie sobie, co będziecie robić. Tutaj macie przygotowane przykładowe ćwiczenia ze zdjęciami, z opisem tych ćwiczeń. Tutaj właśnie w pierwszym miesiącu na brzuch, jakieś ciekawostki, ważne informacje. I w każdym tygodniu zapisujemy sobie, jak się czujemy fizycznie, psychicznie, jaki mamy nastrój, co sprawiło najwięcej trudności, co wywołało uśmiech, co zmotywowało, co sprawiło, że opadłaś z sił. Każdy tydzień możemy sobie tak podsumować. Po każdym miesiącu, to co myślę, że jest bardzo fajne przy ćwiczeniach i przy motywowaniu się do ćwiczeń, i Franek to potwierdza właśnie swoim śpiewem, to miejsce na wpisywanie swoich pomiarów, ile centymetrów, w którym mamy miejscu, jak oceniamy swoją pracę, swoje ćwiczenia z całego miesiąca, wystawiamy sobie sami oceny, sami po prostu sobie robimy ewaluację i tak miesiąc po miesiącu możemy ocenić swoje działania. Myślę, że bardzo fajna sprawa, żeby zobaczyć, jakie mamy efekty, będziemy mieli naoczne efekty naszej pracy, naszych ćwiczeń. Jeżeli zwątpimy w to, czy nam idzie, czy nie idzie, czy warto robić te ćwiczenia, czy nie, to wtedy możecie sobie do takiego swojego własnego dziennika zajrzeć i sprawdzić, jak Wam idzie i zobaczyć, że tych centymetrów ubywa, a Wy się czujecie coraz bardziej wypoczęte, pełne energii i szczęśliwe. Także mam nadzieję, że to, czego chcę Wam życzyć, czyli motywacji w dążeniu do celu, chociażby takiej związanej z ćwiczeniami i motywacji w spełnianiu marzeń, chociażby takich związanych z podróżami, że te wszystkie moje życzenia dla Was noworoczne, może troszeczkę za wcześnie, ale nigdy nie jest ani za wcześnie, ani za późno na składanie życzeń. Mam nadzieję, że one wszystkie się dla Was spełnią. To, co musicie zrobić, to pod tym filmem napisać komentarz i tym razem każda osoba ma tylko jeden komentarz, jedną szansę. Napisać jaki macie, napisać jeden swój cel, jedno swoje postanowienie noworoczne, ale to nie wystarczy. Chciałabym, żebyście też mi napisały, jak macie zamiar ten cel, te swoje postanowienie w życie wdrożyć. Mam nadzieję, że z łatwością, chociaż nigdy to nie jest łatwe, że z łatwością wybiorę jedną osobę, która wygra te dwie właśnie książeczki i ubolewam nad tym, że książki są w dzisiejszych czasach tak drogie, że nie mogłam tego Wam więcej zakupić, ale to są nagrody ode mnie prosto z serca. I mam też nadzieję, że te osoby, które nie wygrają, to mimo to, że nie wygrały, to coś dla siebie z tego konkursu będą miały, a mianowicie będziecie miały już swoją pracę w ręku, już swój komentarz w ręku, który będzie potem wystarczyło tylko sobie wydrukować, powiesić nad łóżkiem i będziecie już miały nie tylko swoje postanowienie noworoczne, ale cały plan, krok po kroku, jak chcecie je osiągnąć, więc wtedy to już nie będziecie mogły mieć żadnych wymówek, tylko jak tylko po prostu zakasać rękawy i wziąć się do roboty i spełniać swoje marzenia. Wszystkie ważne informacje zostaną umieszczone na dole w regulaminie. To, co najważniejsze, to to, żeby być moim subskrybentem, mieć 18 lat albo zgodę rodziców na podanie mi w razie wygranej swoich danych osobowych. Reszta wszystko będzie w regulaminie. Liczę na Waszą kreatywność. Mam nadzieję, że nagrody ode mnie Wam się spodobają, że Wam się przydadzą i że podoba się Wam taki konkurs, bo to jest ode mnie od serca. Ja książki kocham i mam nadzieję, że może takie książki nie tyle do czytania, ale właśnie takie, w które będziecie mogły włożyć cząstkę siebie, ucieszą Was i ja Wam bardzo serdecznie tego życzę. Życzę powodzenia w konkursie i jeszcze raz proszę o przeczytanie całego regulaminu, bo wzięcie udziału w konkursie jest równoznaczne z tym, że rozumiecie, zgadzacie się i akceptujecie cały regulamin, każdy jego punkt. Także Wy już zaczynajcie czytać regulamin i myślcie o swojej pracy konkursowej, a ja się z Wami serdecznie żegnam, czekam na Wasze prace i do usłyszenia następnym razem. Buziaczki. Cześć, pa pa!